Witamy w drugim odcinku szóstego sezonu podcastu Kwadrans z Empatią w biznesie. Dzisiejszy odcinek ma tytuł F jak fakty i jest to nadal cykl związany z książką Alfabet empatii, a będziemy przyglądać się mocy faktów i ocen w budowaniu relacji z sobą i z innymi. Zapraszam.
Kamila Lachowicz.
I Joanna Berendt
Kwadrans z empatią w biznesie, czyli przestrzeń inspiracji, wiedzy i przykładów.
o zastosowaniu Nonviolent Communication w obszarze zawodowym.
Ludzi wyprowadzają z równowagi nie same fakty, lecz sposób, w jaki ludzie je widzą. Epiktet. Cytat pochodzi z książki z rozdziału F jak fakty, Alfabet empatii i nawiązuje do tego, że to, jak postrzegamy fakty, wpływa na to, jak na nie odpowiadamy, jak nawiązujemy kontakt, w co ten nasz kontakt ładuje całą energię, czy w obronę, w kontratak, czy może w dogadywanie się i zobaczenie tego, jak nasze światy można połączyć.
Tak, i kontynuując tą myśl, jak się przygotowywałyśmy do tego odcinka, to powiedziałaś, Kama, że bardzo często ludzie myślą, że mówią o faktach, a tak naprawdę używają interpretacji, ocen, osądów, jakichś analiz i mamy mnóstwo, wymieniałyśmy się przykładami, po prostu mnóstwo było tych przykładów, kiedy ktoś mówi, no faktem jest, że moja teściowa jest złośliwa. Faktem jest, że mój kolega jest roszczeniowy.
Albo leniwy. To przecież jest fakt, że on jest leniwy.
No to są obiektywne fakty, on po prostu nic nie robi.
I daję pytanie, czy to jest takie samo dla wszystkich, czy wszyscy tak to widzą, że ktoś jest leniwy. I teraz padają różne odpowiedzi. Czasem to może być tak, że ta osoba bardziej współpracuje z tą osobą i widzi na przykład, że ostatnio zdarzyło się kilka razy, że ta osoba nie skończyła swojego zadania danego dnia, tylko przyszła wcześniej do pracy albo nawet przyszła normalnie do pracy i dokończyła to zadanie następnego dnia. Ktoś inny nie ma tego kontaktu tak częstego i w ogóle tego nie zauważa, bo widzi tylko, że zadania w końcu są robione, bo widzi to na jakiejś rozpisce, w jakimś programie i widzi tylko wykonane zadania, więc nie ma tej perspektywy. Więc nie może tak powiedzieć drugiej osobie, że na przykład Damian jest leniwy. Ktoś inny jeszcze coś innego widzi. I fakty mają to do siebie i interpretacje mają to do siebie, że nam się wydaje, że to jest prawda i często to jest tylko nasza prawda, nasza wizja rzeczywistości.
Czyli takie bardzo subiektywne spojrzenie, które nas może od siebie oddalać. Ja często jest w sytuacjach szczególnie konfliktowych trudno ustalić fakty, jak to już było jakiś czas temu, ale szukamy czegoś, co będzie najbardziej uzgodnione, co nie będzie nas oddalać, nie będzie zachęcało do tego, żeby przyciągać linę, udowadniać swoją rację, tylko zgodzimy się, że ty, Kama, pamiętasz, że on nie oddał raportu. A on pamięta w ten sposób, że oddał raport, a nie, że ty kłamiesz, a on jest, nie wiem, znowu się miga.
Mhm.
I z faktami jeszcze jest tak, ja też pamiętam, jak ja to jakoś tak zrozumiałam, ale de facto poczułam w ciele, a inspiracją do tego był wywiad Marshalla z jakimś tam człowiekiem, z którym pracował, że fakty, że te interpretacje nam się tak nakręcają, dlatego mówimy o tym teatrze mentalnym czy jakiejś spirali ocen, że to w taki niezauważalny sposób, ale jak ja sobie pomyślę, no faktem jest, że on jest złośliwy, to jest bardzo duża szansa, że tam dalej będą szły myśli typu, że nigdy nie mogę na nim polegać, ciągle się mnie czepia i w wyniku tego ja coraz płycej oddycham, czuję napięcie w klatce piersiowej, spinają mi się plecy, być może spinają mi się tutaj szczęki, ręce i ja wychodzę z zupełnie inną energią, z innym nastawieniem, z inną intencją do kontaktu.
Mhm. Mhm.
Raczej chcę wygrać i postawić na swoim albo pouczyć, niż się dogadać. I de facto te moje myśli wpłynęły na ten mój stan, w jakim ja wchodzę. I w taki sposób niezauważalny, że czasem jedna myśl naprawdę tam dalej rozkręca się ta cała spirala. Stąd ja bardzo chcę zauważać, co się we mnie dzieje i zadawać sobie to pytanie właśnie, jakie są takie uwspólnione fakty, jakie są fakty w tej sytuacji, co ktoś powiedział, co ktoś zrobił, jakie są cytaty, jakie są zachowania, co to znaczy leniwy, co to znaczy złośliwy, czy to znaczy tendencyjnie mnie ignoruje. I wtedy naprawdę jest trudno je nieraz namierzyć, ale staram się jak najbardziej uwspólnioną rzeczywistość, tak jak powiedziałam, złapać.
Mhm. Ja mam czasami tak, że jak się dzieje coś niefajnego, to łatwo, nawet niekoniecznie w stosunku do kogoś, ale nawet w stosunku do tego konkretnego dnia, okresu czasu, pomyśleć sobie, że jest tak, tak i jest tak i to jest złe, i to jest beznadziejne. I to czasem trwa ułamki sekund, takie przeskakiwanie pomiędzy ocenami, jak jest i co mi się w tym nie podoba. I bardzo lubię te momenty teraz, kiedy ja to łapię. Okej, Kama, a co tak naprawdę ty zobaczyłaś? Co tak naprawdę usłyszałaś? Takie złapanie tego momentu, powiedziałabym nawet ćwiczenie tego momentu, takiego stop, co się naprawdę dzieje. Ja wiem już, że mi się to może nie podobać i tak dalej, że mogę mieć z tym za chwilę jakieś, nie wiem, kłopoty albo jakieś wyzwania, natomiast co tak naprawdę się zadziało, co tak naprawdę usłyszałam, co tak naprawdę zrobiła ta konkretna osoba lub nie zrobiła, a nie co mi się wydaje, bo tutaj jest dużo takiego wydawania się. I zauważyłam ostatnio, że i cieszę się z tego, że częściej łapię się na tym, żeby się zatrzymać i zobaczyć właśnie, co się naprawdę wydarzyło albo co ja naprawdę przeczytałam i czy naprawdę powiedzenie sobie, rzadko to robię, ale powiedzmy, beznadziejny dzień, co tak naprawdę było beznadziejnego, co mi się nie podobało, co takiego się wydarzyło i czy faktycznie całość. Ja mam taki, myślę, że ulubiony przykład na ćwiczenie faktów. Ja lubię takie ćwiczenia zawsze wprowadzam, jak to powiedzieć inaczej, czyli jak coś jest prawdopodobnie oceną, interpretacją, sądem, to czy można to powiedzieć faktami? I dla przykładu, moi klienci są nielojalni albo mam beznadziejnych klientów. I co to znaczy? Wielu ludzi mówi, no tak, klienci beznadziejni. Wielu z nas pracuje z różnymi klientami, no są tacy, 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 tam nie wiem, nie dostarczają informacji, albo nie dzielą się informacjami, albo nie płacą, albo coś tam. I teraz a propos tego płacenia, to ja zachęcam ludzi do tego, żeby się zastanowić, co to znaczy, że klienci są beznadziejni. Czyli mam 10 klientów, 2 nie zapłaciło na czas faktury. 2 z 8, czy 8 z 10, czy 10 z 10, żeby też trochę wiedzieć, jaki jest ten mój status beznadziejności.
I co to znaczy nie w terminie, nie?
Czy to...
Czy to było 10 dni, czy 360, czy 1, czy po telefonie, bo im się zapomniało, w ciągu godziny zrobili przelew.
Tak. 1, czy właśnie... Dokładnie. Dokładnie, wtedy ja wiem, czy ja jestem w czarnej D z tymi klientami, z tymi konkretnymi klientami, czy to po prostu jest niedopatrzenie, które jest ze stron, a może ja fakturę przypadkowo wystawiłam na okres 30 dni, a nie 14 jak normalnie.
A wydawało mi się, że 14.
Tak. Więc takie trochę sprawdzenie tego, jak naprawdę jest, zanim wejdę w tą spiralę ocen, lub jeżeli jestem w trakcie, to zanim odezwę się do tej drugiej osoby, czy napiszę maila, czy wykręcę numer telefonu, czy zrobię coś jeszcze innego, nawet opowiem partnerowi, przyjaciółce o tym, jakie to jest beznadziejne, to sprawdzenie, jak jest.
Mhm. Jakie są fakty? I to mnie kieruje, Kama, do tego, o czym też rozmawiałyśmy przed, że często pada taki zarzut pod kątem faktów, że fakty są takie suche, że jak teraz będziemy, okej, porozumienie zachęca, żeby chwytać fakty, to ludzie to sobie tak rozumieją niektórzy na warsztatach, że to znaczy, że my mamy teraz chodzić trochę w mojej głowie jak roboty i mówić o faktach.
Mhm.
To ja bym chciała powiedzieć, że dla mnie fakty są uwspólnieniem jakiejś rzeczywistości, pokazaniem, do czego się odnosimy, ale to nie znaczy, że my mamy tylko rozmawiać o faktach, a wręcz dalej pójdę, dla mnie sednem rozmowy są potrzeby. To tam dla mnie płynie życie i ten przykład, który mówiłam, jeżeli ja bym do Kamy przyszła nagle ni stąd, ni zowąd, a nie wiem, Kama, ile się lat już znamy, ale bardzo długo i współpracujemy w różnych aspektach.
Mhm.
I nagle ni stąd, ni zowąd przychodzę, Kama, do ciebie i mówię, wiesz, Kama, dla mnie istotna jest w naszej współpracy zaufanie, przewidywalność i sprawczość.
Mhm.
I tu postawię kropkę, jeszcze zapadnie cisza, tak trochę nie wiadomo, Skąd ja wpadłam na ten pomysł?
Mm. O co chodzi? Mhm.
Nie, bo
Ani też nawet, zauważ, że nawet nie wiadomo, czy to jest, że ja to robię, czy że ja tego nie robię.
tak, czy ja ci dziękuję, czy ja ci proszę, czy ja cię proszę.
Tak. Ale mózg podpowiada, że raczej tak, że raczej coś źle.
Coś zrobiłaś źle. No właśnie i po to, żeby było wiadomo, do czego ja się odnoszę. Czyli Kama, umówiłyśmy się na to spotkanie w czwartek. Ty przyszłaś o 12, a myśmy się umówiły za 15 dwunasta i ja poczułam jakieś napięcie, bo ważna jest dla mnie przewidywalność i współpraca i zaufanie. I to nawet nie jest jeszcze koniec, tylko będzie ciąg dalszy. I dlatego mam prośbę, czy mogłabyś mi po pierwsze powiedzieć, co się zdarzyło, żebym ja w ogóle zrozumiała, o czym była ta sytuacja, a mogłybyśmy też jakoś ustalić na przyszłość, jak sobie dajemy znać, kiedy któraś się z nas spóźnia, bo rozumiem, że takie rzeczy się zdarzają, ale żebyśmy jakoś tutaj mogły to ustalić.
Mhm.
Co ty na to? I to, co jest istotne dla mnie w tym komunikacie, że ty wiesz, do czego ja się odnoszę. Nie, że ja z kosmosu nagle mówię właśnie o moich potrzebach i ty nie wiesz, czy one były, czy nie były, w którym momencie były, który kawałek naszej uwspólnionej rzeczywistości zwraca moją uwagę, a jak już wiemy, który, że to spotkanie, to nie tylko mówię o potrzebach, tylko też dodaję tą prośbę, czyli konkret, co z tym zrobić.
Mhm.
Bo też ci ostatnio to mówiłam, że miałam takie warsztaty, gdzie jeden z moich klientów powiedział w kontekście rozróżnienia, mówimy o uczuciach z ciała, na przykład czuję dyskomfort i takich uczuciach, które są pomieszane z, znaczy o ocenach, które są ubrane w słowo czuję, czuję, że mnie nie szanujesz.
Mhm.
No to w Porozumieniu bez Przemocy mówimy, że to są uczucia rzekome albo myśli ubrane w uczucia. I on mówi, ja nie widzę różnicy pomiędzy zwrotem czuję, że mnie nie szanujesz, a pomiędzy zwrotem, wiesz, ten telefon nie odebrałaś, czuję napięcie, bo potrzebuję szacunku. Jedno i drugie jest dla niego niewygodne. I zastanawialiśmy się dlaczego i właśnie ta niewygoda jest o tym, że jak my nagle ni stąd, ni zowąd, albo nawet w osadzeniu faktów, ale powiemy o potrzebach, ale nie zakończymy konkretną prośbą, to druga osoba, niektóre osoby mogą przejąć taką odpowiedzialność za nasze potrzeby, zaczynają zastanawiać się, co mają zrobić, co zrobili źle.
Mhm.
A jak ja dodam prośbę i powiem i konkretnie mam taką propozycję, pogadajmy o tym, jak siebie informować, co ty na to, to że oni robią takie aha, to jest jej potrzeba, ona ma propozycję, ja się mogę z nią zgodzić, mogę nie, będę rozmawiać, ale to nie jest przerzucone na mnie.
Mhm.
Moja potrzeba, zajmij się nią, to twoja odpowiedzialność.
Mhm. Ten konkret jest tu niezbędny w prośbie, bo chcemy mieć jasność, też jasność, co inni od nas chcą, jak widzą konkretne aspekty, na przykład tutaj tego informowania się o spóźnianiu. I potrzebujemy konkretu, żeby móc iść do przodu po prostu, a nie tracić znowu energię na zastanawianie się, o co tej drugiej osobie chodziło, Czy to był zarzut, na ile ten zarzut miał znaczenie, czy to się często powtarza, czy to dotyczy sytuacji z wczoraj, czy sprzed roku. I w faktach też o tym wspominałyśmy, przygotowując się do tego odcinka, że taka metaforycznie litania faktów sprzed roku, pół roku, bo tam 17 października 2022 roku nie odpowiedziałaś mi na czas, a 6 grudnia powiedziałaś to i to, gdzie mamy październik rok później, to być może nie jest najlepszy pomysł do nawiązywania relacji. I tym pomysłem, który może nieco odmienić sytuację, jest to, żebyśmy ze sobą po prostu rozmawiali o takich rzeczach na bieżąco.
Tak, bo jak my na bieżąco będziemy, po pierwsze nie trzeba się pamiętać i spinać, bo też miałam takie pytanie na warsztatach, czy dobrze jest notować takie przewinienia drugiej osoby, żeby potem do tego się odwołać. I ja miałam taki znak zapytania wewnętrzny, jestem ciekawa, Kama, co ty powiesz, bo z jednej strony no nie notować, to potem wychodzą takie kwiatki, że ktoś mówi, wiesz, ja tak czuję, że ty jesteś źle do mnie nastawiona, ale co konkretnie nie pamiętam, ja tak po prostu mam. Albo że nie mogę na tobie polegać, ale konkretnie co zrobiłam? Nie, nie pamiętam, po prostu tak mam. Więc no taki komunikat jest trudny, bo trudno się z niego pouczyć. Gdybym ja go usłyszała, nie wiem dokładnie, do czego on się odnosi i też jest tam jakieś, dla mnie słyszę, ocenianie i przerzucanie odpowiedzialności. Z kolei notować, czyli właśnie robić taki spis przewinień i nie rozmawiać, no to też nie. I to głównie dlatego, że jeżeli te w cudzysłowie przewinienia w mojej głowie się odnotowywują, o tu się Kama spóźniła, tu mi przerwała, tu zapomniała, tu coś tam, to to wpływa na relacje. To przez ten cały rok trudno nam się pracowało. I prawdopodobnie jak po roku przyjdę do ciebie porozmawiać, to już przyjdę z bardzo dużym napięciem. Ja nie przyjdę powiedzieć, hej Kama, chcę ci powiedzieć, jak możemy wzbogacić naszą relację, tylko przyjdę już z takim wyrzutem. Więc jak się dużo uzbiera, to ten rok jest ciężkiej pracy za nami i w jakimś napięciu. Stąd dlatego bym chciała, żebyśmy rozmawiali o tym na bieżąco. I pewnie fajnie jest sobie coś zapamiętać, zanotować, ale jakąś jedną, dwie, żeby się odnieść, a nie robić właśnie, nie wiem, spis taki ogólny przewinień współpracownika w pracy i potem nie daj Boże raz na ocenie rocznej mu dajemy listę, zobacz, zobacz ile nabroiłeś. <laughs> Masakra.
I to mi się kojarzy z częstotliwością rozmawiania, czy też dawania sobie informacji zwrotnej, rozmawiania w takim duchu szczerości. Przeczytałam kiedyś takie badania, że człowiek taką najwygodniejszą częstotliwością, żeby porozmawiać, wyjaśnić pewną rzecz, też nie od razu wszystkie naraz, tylko raczej rzecz to jest tak minimum raz na 2 tygodnie. Czyli żeby się kontaktować. Ja zdaję sobie sprawę, że nie z wszystkimi co 2 tygodnie, przecież nie mamy z wszystkimi tak intensywnych relacji, na przykład zawodowych, żeby z każdym rozmawiać co 2 tygodnie i jednocześnie zauważam, że czasem to jest o wiele, wiele więcej czasu. Ja byłam kiedyś team liderką zespołu i pamiętam, to było jeszcze przed czasami Porozumienia bez Przemocy i pamiętam, robiłam sobie taką rozpiskę, za co doceniam konkretną osobę, co może było nie tak. Łatwiej mi było docenić niż powiedzieć, co nie tak. I jednocześnie pamiętam taką niewygodę swoją własną już wtedy, że my się spotykaliśmy w terminach co półrocznych. Była ocena półroczna i ocena roczna. I wiele z tych rzeczy, które poszły nie tak, one już dawno były wyjaśnione, ale ja sobie je zapisałam, no bo coś mieliśmy porozmawiać. Wiele z tych rzeczy, za które doceniałam, ja już je zdążyłam powiedzieć 3 razy, bo jestem z tych doceniających liderów i ja już po prostu nie potrzebowałam, znaczy ta osoba nawet nie chciała tego słuchać jeszcze raz i nie chcę nazywać tej rozmowy, że ona była taka nieefektywna, ale w jakiś sposób była nieefektywna, no bo była co pół roku, była jakimś podsumowaniem. I w obecnej mojej pracy, gdzie pracuję w dziale HR, słyszę często, że właśnie przygotowanie się do takich rozmów jest trudne, że trzeba zebrać te wszystkie feedbacki, że trzeba jakieś fakty przytoczyć i to zbieranie tych faktów jest bardzo trudne. I tak jak powiedziałaś, ono jest trudne, no bo my pewnych rzeczy nie pamiętamy. To, co się wydarzyło ważnego, prawdopodobnie, szczególnie jak jest dobrego, zostało już podziękowanie dane. No nie, może nie wszyscy robią to na bieżąco, ale powiedzmy, że gdzieś tam już padły jakieś słowa podziękowania. To, co się nie zadziało, prawdopodobnie zostało już naprawione, jeżeli szczególnie to się odbywa w jakichś dłuższych okresach czasu taka rozmowa. I ta częstotliwość, to bieżąco i to też patrzenie na to przez pryzmat, ja mogę o tym porozmawiać niezależnie od tego, czy jestem szefem, szefową, podwładnym, nie lubię tego słowa, ale podwładnym, podwładną danego lidera, liderki, tylko ja mogę o tym rozmawiać z każdym, z kim pracuję i jestem w jakiejś intensywniejszej relacji zawodowej, no bo mamy obok siebie ludzi, z którymi tworzymy projekty, czy realizujemy konkretne zadania, czy do których dostarczamy pewne rzeczy, czy oni nam dostarczają właśnie w intensywnej relacji i rozwiązywać to na bieżąco, żeby tak jak powiedziałaś, nie być w tym napięciu przez długi czas, albo potem, i powiem to, bez sensu nie wracać do tematów, które już dawno są zamknięte.
No i to mi tutaj jako takie zebranie jest, że te rozmowy takie raz na pół roku, to ja jak ciebie, Kama, słuchałam, przyszło mi takie stwierdzenie do głowy, że one są jakby oderwane od życia. Życie już popłynęło swoją ścieżką, już jest w jakimś innym miejscu, a my wracamy dla jakiejś formuły.
Tak.
I ja bym chciała, żeby kultura informacji zwrotnej i w ogóle to budowanie kontaktu, to przypomnę to sformułowanie, o którym mówiłyśmy, jak rozmawiałyśmy o informacji zwrotnej, bo ja jej bardzo lubię, że to jest dar dla relacji. Że ja przychodzę do ciebie pokazać ci, co między nami działa, co nie działa, po to, żeby nam się lepiej współpracowało i to jest łatwiej zrobić, to ma większy dla mnie sens, jak to jest wtedy, kiedy życie ten płynie, a nie nikt już nie pamięta, gdzieś minęło albo się wyjaśniło, tak jak powiedziałaś.
I jeszcze sobie pomyślałam, słuchając tego, co mówiłaś, że w takim rozmawianiu o tym, jak nam jest między sobą, bardzo ważne są fakty, oczywiście, ale jeszcze ważniejsze, chcę to podkreślić, wiele razy to mówimy, jest rozmawianie o potrzebach. Czyli to, że przyszłaś na czas na umówione spotkanie, dla różnych osób różne potrzeby zaspokaja. Jednemu bezpieczeństwo, drugiemu zaufanie, trzeciemu jakąś łatwość, czwartemu lekkość we współpracy i ja chcę ci pokazać, jakie twoje działania, jak na mnie wpływają, bo to jest nasza relacja, jakie moje potrzeby są zaspokojone w wyniku twojego działania albo niedziałania, a nie rozmawianie o tym właśnie, czy to jest brak szacunku, czy to jest lenistwo, czy to jest cokolwiek innego, tylko właśnie jakie działanie i jak życie przepłynęło, jakie są te potrzeby. Kama, co ty na to, żeby na koniec przeczytać króciutkie ćwiczenie, które mamy w alfabecie o faktach?
Śmiało.
To jest ćwiczenie z rozdziałów F jak fakty o tytule Zauważaj na poziomie faktów. Idź na spacer i się rozglądaj. Zauważ drzewa i inne rośliny, które miniesz. Spostrzeż ludzi, popatrz w niebo. Spróbuj obserwować świat takim, jaki jest. Po prostu niebieskie niebo, biało-szare chmury, bez ocen. Bez dodawania interpretacji takich jak zła pogoda, nieuprzejmy kierowca. Skup się na faktach. Ja sobie myślę, że to, co mi się podoba w tym ćwiczeniu, to, że ono jest takie proste. Idę na spacer, przyglądam się, o, biedronka ma 4 kropki czarne i taką jasno-czerwoną skrzydełka. Nie interpretuję mała, nieporadna czy jakaś, a dzięki temu ćwiczę <laughs> swój mózg, swoje nawyki w tym, żeby zauważać fakty. I jestem tu i teraz. Nie jestem w jakichś pomysłach właśnie zła pogoda czy niezła pogoda, świetna rozmowa czy nieświetna rozmowa, tylko w tym, co konkretnie widzę. Widzę twój uśmiech, widzę mikrofon, widzę upływający czas i mam jakieś zaspokojone potrzeby kontaktu, wymiany, lekkości, zabawy, sensu.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka i zapraszamy do ćwiczenia mózgu i widzenia faktów.